Mogę już GTR-a sobie kupić. Fajnie. 8 nie jest drogi nawet. No to wbijamy, zobaczmy. Trzeba go kupić, bo nie mam żadnego samochodu w klasie S, który miałby napęd na 4 buty. Zaraz co prawda odblokuję sobie dostęp do Lambosów, bo będę miał 40 poziom, ale no GTR też jest fajny. On przede wszystkim spoko brzmi. Czy możemy coś tutaj sobie dostosować? O, patrzcie, od 0 do setki, 2 sekundy, prawie niecałe 2,7. 310 km na godzinę, prędkość maksymalna. O, można kolor sobie wybrać, okej. No to wybiorę sobie może taki. Czarny wygląda fajnie i ten Gun Metallic, bo tak się nazywa. Czerwony nie pasuje mi do GTR-a, ale chyba ja wezmę ten standardowy. Tutaj możemy jeszcze jakieś takie duperelki powymieniać. Czarne felgi. Okej, no i kupujemy. 800 tysięcy, proszę bardzo. Okej, czyli sprawdzimy teraz osiągi. Może nie uda mi się dobrze zmierzyć prędkości od 0 do setki, ale na pewno uda mi się sprawdzić VMAXa. Mam mieć 310 km na godzinę. To ciekawe, czy faktycznie te osiągi tutaj w test drive'ie są jakoś odwzorowane. Posłuchajcie, jak brzmi GTR i przede wszystkim Launch Control przetestujemy w końcu. Ale to jest za każdym razem taka uczta. Uczta dla duszy, jak po dłuższym czasie, jak chciałeś mieć jakieś auto, w końcu je odblokujesz. Jak nie dostajesz je, wiesz, razem z paczkami chipsów. Czy z paczką chipsów, nie? Jakiegoś tam auta. Typu, o, dostałem 20 Camaro, jak w Forzie, prawda? To co, testujemy Launch Control? Z górki? Może być z górki. Moim zdaniem fajnie brzmi. Ok, ja bym teraz wytestował tego VMAXa, czyli tam mieliśmy napisane 310 i faktycznie on nie chce się tak za bardzo rozpędzać, nie, do tego VMAXa. To dobrze. Spróbujemy go rozpędzić. Zobaczymy, czy się uda faktycznie te 310 na standardowej konfiguracji uzyskać. Czy oni to tak jakoś zasymulowali nam w tej grze? Ciekawy jestem.
No ciężko, ciężko do tych trzech stówek. Ale coś tam skręca, nie jest źle chyba. Zobaczymy jeszcze. 250. 260. 80. Dawaj, trochę z górki. 300. Dawaj, dawaj, V6. No myślę, żeby dobił gdzieś tam do 310, tylko trzeba by było trochę z górki jechać. Ale podoba mi się to, nie? Że on nie ma jakiejś takiej sztywnej blokady. Właśnie, ciekawe, czy tu jest jakaś taka sztywna blokada, jak w Forzie Horizon 5 na przykład, nie? Że masz te 430 km na godzinę i limit. Więcej już nie pojedziesz. Tutaj myślę, że z takim sporym ograniczeniem jest świat gry. No bo jednak jest bardzo ciasno i mało gdzie jest się rozpędzić do tej maksymalnej prędkości. Jadę tutaj trochę tak niezgodnie z GPS-em, bo chcę sobie też drogi odblokowywać. Ale tak, jedźmy sobie na tuning. Ulepszę sobie, muszę sobie wymaksować ten samochód w klasie S. Na tych częściach, które mam dostępne. Tam trzeba mu wszystko pokupować, żeby później można było go też do odpowiedniej klasy zrzucić, nie? Przed wyścigiem. To trzeba mu wszystkie części po kolei kupić. Też nie lubię kupowania tych części. Chciałbym, żeby sobie można było po prostu zaznaczyć wszystkie części, jakie masz do kupienia i potem w koszyku je sobie wszystkie kupić, a nie tak, że kupujesz, tam czekasz, aż ci pobierze kasę z konta, la la la. Trochę to takie żmudne to tuningowanie w test drive jak dla mnie.
Dobra, jesteśmy w tuningowni i zobaczmy. Szkoda, że nie ma wizualnego tuningu? No może tak. A ja wiem, czy mi jest potrzebny ten wizualny tuning. Już tyle tych gier z tym wizualnym tuningiem jest. Już masz tu The Crew z tym takim szalonym tuningiem wizualnym, jest Need for Speed. A tutaj może fajnie będzie sobie... Znaczy fajnie by było spoiler wymienić na przykład. Takie subtelne zmiany porobić jakieś, nie? Niektóre samochody w The Crew Motorfest mają też takie właśnie subtelne zmiany. I można ogólnie sobie tuningować, wiesz, troszeczkę tylko, nie trzeba dużo. No ale niektórzy znowu przesadzają z tym tuningiem i robią jakieś takie no naprawdę koślawe te wyglądy tych samochodów, nie? No ale to każdy gra jak chce. Okej, ja sobie tutaj wybiorę może inny lakier. Karoseria, czekaj, to naklejki są. Lakier i wykończenie, okej. Tu sobie jeszcze możemy wybrać jakiś specjalny. O ja, <laughs> paskudny ten kolor jest. Chromowany, matowy, jednolity. To jest satynowy, tak? Metaliczny. Chciałbym, żeby można było też zrobić taką wersję Nismo, chyba że oni później dodadzą wersję Nismo tego samochodu. Wezmę sobie czarny producenta. Ok. Zastosuj. 30 tysięcy. No trochę trzeba zapłacić, ale damy radę. Aha, dobrze, to teraz osiągi. O, i tu możemy kupić opony terenowe. Uwaga. Dlatego, że czasami w tej klasie S musimy jechać jakimiś szutrami i te terenówki mogą się przydać. I kupimy sobie, no oczywiście semisliki wyposażymy, ale kupimy sobie na wszelki wypadek też takie oponki. No kurde, ty. Ładnie poszedł z tą statystyką. Prawie 900 mamy. No powinno to śmigać teraz. Zmieniliśmy kolor na czarny. Przypominam, że przed chwilą nie mogliśmy osiągnąć prędkości 300 km na godzinę, znaczy ledwo co weszło 300 km na godzinę VMAXa. W ogóle posłuchajmy, czy się dźwięk zmienił. Wydaje mi się, że trochę się zmienił chyba.
<laughs> Na pewno osiągi się zmieniły, kurde. Ale cieszą te update'y tego samochodu, znaczy no, upgrade'y w sumie. Jak sobie coś tam stuningujemy. Cieszy to jakoś tak, nie wiem, bardziej może. <laughs> Fajna zabawa. Jednak tak postarać się o jakiś samochód, żeby go zdobyć, no przyjemniej jest zdecydowanie. Dobra, to zobaczymy, ile teraz osiągnie. W sumie moglibyśmy sobie jeszcze tutaj zrobić ten tuning, czyli wydłużyć biegi. Jeśli się... Aha, bo ja zainstalowałem tą skrzynię krótszą, nie? Weźmy sobie ten tuning sportowy, semi-slicky. Zobaczymy, ile na tej skrzyni poleci. Czuję, że on ogarnie VMAXa przy tej mocy, że powinien jednak zrobić bez problemu. 330 obstawiacie. Dobra, to wjadę sobie na tą drogę, która jest nade mną. Tylko pojedziemy jeszcze kawałek dalej. Tu gdzieś z niej zjeżdżaliśmy. Ona jest strasznie długa. Tam mamy kawałek tunelu, tylko jakbyśmy jechali w drugą stronę, to byśmy mieli z górki w tunelu chyba, nie? Tak mi się wydaje. Teraz dwie paki jak wchodzą, fajnie. I 300 już. Właśnie, musiałbym te dłuższe przełożenia dać, nie? Bo szóstka już mi się skończyła. Zobaczymy na tych krótszych przełożeniach, ile wyciągnie i potem pójdziemy jeszcze zmienić na tą dłuższą skrzynię. 340. Uhu! Ładnie! Tam było chyba 360 przez chwilę, nie?
Ty, jakieś osiągnięcie odblokowałem. Tutaj też możemy jakieś ustawienie wyścigowe sobie ogarnąć, więc tutaj jeszcze jest coś do odblokowania. Fajnie. Lubię, jak jakaś gra ma przede mną jakieś tajemnice i muszę je odkryć. No powiem szczerze, trochę mnie boli dupa, że na GTR-a tyle kasy wydałem, no bo tam jednak chyba miałem ponad 3 miliony, nie? Teraz mam poniżej 2 milionów. Przykro trochę. Dobra, tepnijmy się od razu na autostradę, czy gdzieś w okolice, a może tu. I zobaczmy teraz, co się stanie. Czy uda nam się osiągnąć 400 km na godzinę? Myślę, że to jest jeszcze nierealne. Chociaż mieliśmy już 360 i jeszcze coś tam ciągnął, nie? Ale już podchodził pod ten rev limiter i tak... No zobaczymy. To dobry znak, jak musiałem tu hamować, bo miałem wyższą prędkość niż wcześniej. Ale mi się brzydko popsuł. Ooo, shit! <laughs> O kurde. Strasznie ciężko jest tutaj między tym ruchem wyrobić. Ale to jest taka najdłuższa prosta, gdzie można właśnie te cztery paki wycisnąć. Nie wiem, czy w drugą stronę nie byłoby łatwiej, ale fajnie to wygląda, nie? Ja tylko uważałem, żeby, wiesz, nie przywalić w coś tam. Nieźle. Szkoda, że mi się tak brzydko popsuł. Jakoś tak uderzyłem o ścianę i mi się szyba z tyłu pobiła. Dziwne to jest. Ale ten efekt prędkości tutaj w test drive'ie, nie? Tu jedziesz te niecałe 400 km na godzinę, a masz wrażenie, że zaraz gra ci wybuchnie albo coś. <laughs> Fajnie to wygląda, trzeba przyznać.
No i jakoś tam stuningowałem tego GTR-a, no zrobiłem sobie na tyle, na ile pozwalał mi poziom, bo to jeszcze można go ulepszyć. Także myślę, że te 4 paki to on osiągnie po takim maksymalnym tuningu. No jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Ale i tak, już na ten moment mi się podoba, tylko wrócę sobie do tej skrzyni z krótkimi przełożeniami, no bo tutaj jak się ścigamy, to i tak mało kiedy się używa tego VMAXa, a myślę, że 360 km na godzinę, tak jak osiągnąłem sobie wcześniej na tym odcinku prostej, to i tak wystarcza do wszystkich wyścigów, które tutaj mamy, a dzięki krótkim przełożeniom będziemy mieli trochę lepsze przyspieszenie, tak myślę. Powinniśmy mieć przynajmniej. Chociaż z drugiej strony mamy system Biturbo zainstalowany, który niweluje nam turbolaga. Nie, bo to Biturbo składa się przeważnie z jednej mniejszej turbinki i jednej większej turbinki. Albo dwóch bliźniaków, to tam zależy jaki tam system jest, nie? No i ta jedna turbinka mniejsza przeważnie niweluje ten turbolag, a druga robi już tą maksymalną moc. Więc te długie przełożenia może wcale nie są takie głupie akurat dla tego samochodu teraz. Ja jestem ciekawy właśnie, czy lepiej mieć jest te krótkie przełożenia, czy długie teraz dla tego auta. Czy to w ogóle ma w test drive znaczenie? Tak, także teraz będę miał typowo deszczową pogodę. Będzie trzeba zmienić opony na te standardowe, nie na semi-slicki. One się tutaj czasami w grze chyba też nazywają wielosezonowe w niektórych samochodach. Albo to w innej grze było, nie <laughs> pamiętam już. Ale tak, są jedne opony lepsze na deszcz właśnie, te standardowe. Powinni więcej tych opon tutaj pododawać. Ty, mam nadzieję, że je kupiłem. Kupowałem wszystkie części, więc mam nadzieję, że o oponach nie zapomniałem, bo na semislikach w deszczu będzie ciężko, nawet GTR-em. Musimy się tu wspiąć na górę. Niestety nie ma możliwości szybkiego przeniesienia się do tego wyścigu. Znaczy stety, no niestety, niestety. Fajnie moim zdaniem. No, trzeba się gdzieś tam wtargać na górę, żeby odkryć to, nie? I przy okazji pocieszyć się autem, a nie ciągle teleport za teleportem. No i przy okazji poznamy trochę drogę, więc będziemy zjeżdżać stąd, a w dodatku będzie deszczowo.
Także może być różnie. Bylebyśmy tylko te opony dali radę zmienić. Bo wcześniej jak jechałem Maserati, to zmiana opon ze semi-slicków na deszczu na te zwykłe, no znacznie mi pomogła. Mam nadzieję, że i tym razem się uda to wygrać. Też te wyścigi no właśnie mają różny poziom trudności. W jednym wyścigu w tej samej klasie wygrywasz bez problemu, a w drugim masz takie, o kurde, czwarte miejsce, zajebiście. No dobrze, musimy tutaj zmienić konfigurację najpierw. O, są standardowe opony, dobrze. Dajemy standardowe i tu musimy jeszcze zrzucić osiągi do 750. No i teraz możemy zaczynać. Super. GTR. O, ty, ja pierdzielę. Faktycznie jest burzowo. Ale mnie wywaliło od razu. Jak ślisko. Ale na prostej jest różnica. Nie trzeba się bawić w jakieś, wiesz, prostowanie, jakieś tam wchodzenie w drift czy coś takiego. Idealnie wychodzisz z zakrętu, gaz do końca. Idealny wyścig się w ogóle trafił. Dominacja znaczy się. I faktycznie tutaj w zakrętach jest tak sobie, ale to wyjście z zakrętów rekompensuje wszystko. Kurczę. Uuu, tutaj jakie zakręty dziwne.
Ej, boty się gdzieś porozbijały. Boty na deszczu sobie nie radzą. Ale to chyba w każdej grze. W Gran Turismo 7 też mają problem boty na deszczu. Dobra, 80% wyścigu. No kurczę, botów nie widzę. Muszą być jakoś bardzo daleko. Czyli musieli mieć straszny problem. O kurczę, to GTR będzie moim mistrzem chyba na deszcz. Przynajmniej po tym wyścigu będę go używał na pewno. Jechaliśmy sobie tutaj nie na pełnej mocy, bo musiałem go zdegradować. Także jest ulepszony całkiem nieźle. Ciekawe, czy uda się go właśnie tak zrobić, żeby osiągnął te 4 paki. Myślę, że tak. 10 FPS-ów w lusterkach było? Może. Nie miałem czasu patrzeć na lusterka, ale faktycznie tak może być. I jakaś kasa zdobyta i Solar Pass też ogarnięty. To co, żeby tego Solar Passa wymaksować, to trzeba najlepiej, najszybciej to chyba jeden wyścig w kółko naparzać, nie? Najlepiej to chyba jakiś najkrótszy. Kurczę, no nie mam pomysłu. Ale zakup GTR-a się opłacał, kurczę. Ja nie miałem właśnie takiej fury deszczowej. Może on nie będzie najszybszy na zakrętach, ale na pewno będę go często używał, bo tutaj czasami zdarza się pogoda deszczowa i czasami mamy też taką trasę mieszaną, że jest od... O, może tutaj zrobimy tą próbę. No spróbujmy na 3 gwiazdki. Czasami zdarza się też, że właśnie mamy 20% asfaltu i 80% szutru. Ty, jak tu zrobić? Tu jest zakręt i od razu za zakrętem radar. To będzie właśnie dobre dla auta, które dobrze skręca, nie? GTR może sobie tu nie poradzić.
Kurde, i to auto tak w tym najgorszym miejscu było. A z dołu? Nie, no z dołu raczej nie. Musi być z góry. Ile tu trzeba w ogóle osiągnąć? Bo wydaje mi się, że nie będzie dużo trzeba. 160. To my się do tych 160 szybko raczej rozpędzamy. Tylko samochód mi tu przeszkadzał, kurde. No akurat tak mi stanął, że nie miałem go jak wyminąć. Też trzeba dobrze trafić, co? Zero uślizgu. Ile było? No już niewiele brakowało. A z dołu spróbuję jeszcze. No nie jest to proste. Trzeba mieć na pewno bardziej skrętne auto. I na pewno bardzo, bardzo szybkie. No co ty? Ja, to co tu trzeba mieć za furę? Strasznie trudne to jest. Ale i tak jestem zadowolony z tego GTR-a. No spisał się na tym wyścigu. I VMAXa ma fajnego jak na razie, a jeszcze nie jest na fulla ulepszony. Brzmi świetnie, wygląda świetnie, no GTR, nie? Launch Control działa tutaj dobrze. Ale to musi być rakieta. Wyobrażacie sobie ulepszony GTR i startujecie z Launch Control. Przecież to musi tak łamać kręgosłup.